Sobota. Godzina siódma dwadzieścia trzy. Lekko zachmurzone niebo. siedemnaście stopni. Taka pogoda zachęca do wędrówek. Jednak w górach to, co gdzie indziej byłoby zwykłym spacerem, tutaj w zaledwie kilka sekund może zmienić się w wyzwanie. Aby skutecznie nieść pomoc, potrzebujemy mocnego sprzętu. Musi dawać sobie radę w trudnych, górskich warunkach. W końcu to sprzęt, któremu powierzamy życie. Nasze i ludzi, którym niesiemy pomoc. Musi być niezawodny, mocny, bezpieczny. Taki, co do którego się nie zastanawiasz, tylko jesteś pewien. Walka o góry i z górami toczy się cały czas. Elektryczny samochód sprawia, że dbamy nie tylko o ludzi, ale też o Tatry i o czyste powietrze. No i mimo, że pracujemy w ciężkich warunkach, to nie znaczy, że nie lubimy wygody. Skoda Enyaq i V dumnie wspiera TOPR.